Yo, siema, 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 siema. Ja wiem, że miało być The Sims 3, ale uznałam sobie, że potrzebuję jeszcze coś rozegrać w The Sims 4, ponieważ zapomniałam, ale zapomniałam na śmierci życia. <laughs> Dokładnie, jak ten dodatek cały, że takie fajne pragnienie życiowe ustawiłam Nerwusowi, jak on dorastał. Być niecną walentynką. I to, co oni tutaj proponują, to jest ekstra. I naprawdę chciałabym to wytestować, to zrobić i w ogóle, no, mam nadzieję, że w końcu coś mi wyjdzie, ponieważ jeżeli chodzi o cele życiowe z The Sims 3, to tak nie za bardzo. To może tutaj. Ale to też nie brzmi zbyt prosto, ale za to jest zajebiste w ciul, ponieważ musimy tak dać się przyłapać na zdradzie 10 razy. To będzie przecież, kurde, no, proste. Aż za proste. Zostać ex, psuć cudze związki. Boże. Czy my możemy zepsuć związek własnej matki, na przykład i tego Kofina? Tym bardziej, że oni nie są po ślubiksie teoretycznie. <laughs> Ale możemy zrobić niezłą patologię. Ej, ja w to idę, ja w to idę, ja. I ty nawet mi nie mów, że ty chcesz spać. Mam to w dupie. Okej, póki co to ty masz jedną miłość. No i po prostu musiałbyś ją zaprosić na parcelę publiczną, jak będziesz flirtować z kim... A nie, przepraszam, przecież ona tutaj już jest. Dobrze, czyli nie musimy nikogo zawoływać na parcelę publiczną, ani domową, ani nic. Tylko po prostu musimy szukać kolejnej ofiary, także nie wiem, znasz kogoś ciekawego, sensownego? No tak właśnie średnio. Z nią niby się tak dobrze ten małżeństwo, możemy już od razu rozbić. Tak, możemy zaprosić? Poproszę. Ja jestem ciekawa ogólnie, kim jest ta Alice, bo ona wygląda strasznie przerażająco i nie można do niej w ogóle zadzwonić. Kto to jest? Kto to jest? Zaginiona córka mrocznego kosiarza? Już niedługo będziemy mieć kolejną córkę albo synusia. No cóż. Dobra, mam w dupie aktualnie to dziecko. Tutaj robimy nową patologię. Boże, jak tutaj simowie strasznie szybko ogólnie przychodzą do tych rodzin. To się dzieje aż za szybko. Tajemny uścisk dłoni. A niech ci będzie, może się nie obrazi. O, proszę bardzo, mamy ich tutaj koło siebie. Okej, romantyczne. A już możemy od razu wyznać sobie zauroczenie? Może flirtuj. Nie, nie idź, nie! Nie. No, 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 no. Mogę ją zawołać? No weź, no. Dlaczego nie mogę jej zawołać? Gdzie ona leży? Serio. <laughs> Okej, naprawimy to, obiecuję. Zaproś ją jeszcze raz, zaproś, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A my musimy jakąś relację romantyczną zacząć uskuteczniać w trybie natychmiastowym, nie? Dobra, pochwal wygląd, coś tam, zaraz tu będzie. No to fajnie. To się zdziwi. Czułość.
Dobra, jeszcze raz. No i gdzie ona polazła? No była tu przecież niedawno. O co chodzi? Jeszcze raz i jeszcze raz. To nie jest takie proste. O. Dobra, to może zróbmy jeszcze inaczej. Może jednak ta parcela publiczna nie była głupim pomysłem, ponieważ może sobie popodróżujmy i przy okazji tam będzie więcej simów. Ej, kurde, mroczny kosiarz, mordo, co ty tutaj robisz? Mroczny, co za jumpscare? A ty nie figurujesz przecież jako jego syn. O co chodzi? Ech. A co on tutaj przylazł i tylko co? Co on robi? Aha. Aha. To się nazywa prank? <laughs> No dobrze. Trochę się zesrawszy. Dobrze, to idziemy z nią. I tak dokładnie, z nimi dwiema. Dobrze. Aha. Może do jakiegoś bara czy coś. Pójdziemy do bara i będzie gitara. No, na przykład tutaj. Dobra, no i gitara. No, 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 no. No mam nadzieję, że te Simsy 4 zatrybią, jeżeli chodzi o te zazdrości i tak dalej. No masz je normalnie jak na talerzu. Także weź proszę romantyczne i flirtuj. No. Aha, widzę, że ta w ogóle nie zareagowała na nic, także chyba trzeba być trochę bardziej natarczywym, ale czy my możemy? Gadka na podryw, ona to usłyszy? Domyśli się? Nie, ona nawet nie chce. Kurde, no. <laughs> To jednak nie będzie takie proste. No i ono nic. Zaczyna nam się jakaś taka bardziej romantyczna relacja, nie, ona jest przecież nastolatką. A, bo ona jest nastolatką, to może dlatego ona nie reaguje. Chociaż nie wiem. W tym momencie bardzo gdybam. Może romans z duszkiem, because I know, wow, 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 wow. Why not? Nie, jakaś nieprzystępna jest. No w ogóle se we trójkę gadają. O nie, i serduszka im spadły, najgorzej. Dobra, przestań z nimi gadać, jak tutaj mamy tylu różnych ciekawych ludzi. A raczej duchów ludzi, którzy kiedyś byli ciekawi, teraz są martwi. Same tu duchy w ogóle są WTF, nie ma tutaj nikogo. Ale bar, naprawdę. Dobrze, że można tutaj romansować. Flirt. No we, no.
Dobrze. Najon wie, że Lucy nie jest nim zainteresowana pod względem romantycznym. Co się tu dzieje? Nie! To nie będzie takie proste, jak mi się wydawało. Najgorzej. No, Dobra, idę stąd. Idź do domu. Leź do domu. Ale Lipton. Ale Lipton, proszę państwa. Znowu nic nie jest proste. Niemożliwe. Pewnie bym musiała mieć jakiś dodatek typu, nie wiem, magia, aby móc sobie robić jakieś eliksiry, żeby szybciej boostować te miłości. No właśnie u mnie tak jest, że ja nie potrafię tak małymi kroczkami coś robić, tylko bym chciała teraz, zaraz, wszystko. Nie, a tak się nie da, no. Może, nie wiem, porozmawiajmy z kimś na czacie. Ale dlaczego tylko ich znasz i z nimi? A nie da się poznać kogoś nowego? Jak było na przykład w Sims 2, wyślij spamerską prośbę o pieniądze, no okej. Znajdź korespondencyjnego przyjaciela, może to to. A ja nie wiem. Kurczę. Kurde. Kurde. Dobra, może dajmy jej jeszcze szansę, co? Może ona... A, tak, bo ona ma męża, może dlatego tak za bardzo nie chce. Trzeba ją odwieść od tego pomysłu. No Jezu, tutaj ci simowie się po prostu za szybko spawnują, to jest aż nierealne. The Sims 4, proszę o więcej realizmu, to jest symulator życia, a nie symulator Matrixa. No duchu, zostaw! Dlaczego tu są same duchy?
Flurba.
A żywych jak
Gobi Gob.
można po prostu
Dobby Woo.
na jednej ręce policzyć. W palcach. Nie umiem mówić dzisiaj, sorry.
Samzo.
Dobra, okej, bo się przestraszyłam, że do tego ducha ona... <gasps> Ona chyba sama z siebie coś do niego. Dobra, dawaj. Wyznaj zauroczenie. No zostaw! Czy ja mogę tego ducha, nie wiem, zrobić na nim egzorcyzm, żeby spieprzał? No duch won, no! No właśnie, zawstydzony, nie dziwię się, no duch ci laskę odbija. Cokolwiek, no. A! Nie, nie zrobię niczego, nie? Ja biks. Czemu, no? <laughs> Dobra, najpierw może trzeba ich bardziej tam... O, poproś o dołączenie do rodziny, a to ciekawe. A to jest stara tej. Dobra, wprowadzamy ich, zajebiście. Dobra, i niech oni nam przekażą.
Nie mogę przekazać? O! <laughs> Zajebiste, ty! O, i przy okazji możemy ją postarzyć i ona będzie... Ona też jest jakąś córką mrocznego kosiarza? O co wam chodzi? Co ona chce? A, co? Duchowa historyczka. Okej. Dobra, ale to chyba czas niestety, ale odebrać ci nastoletność. I jeszcze sama sobie to zrobisz, więc weź gotuj. I to będzie torcik. No, no, no. No, no, no. O, ten wrócił, idiota. Dobra, on na razie jest totalnie niepotrzebny. Ale chcę sprawdzić jedną ewentualność. Nie. Ja mogę zarywać do chłopaka mojej starej, nie? <laughs> Najgorzej. Co za patologia, ty. To byłoby normalnie Sweet Home Alabama. No mamusi o dziwo nie mogę, szok. Okej. A jakbyś ty spróbowała do nerwusa? Nerwus, no w takiej sytuacji śpisz. A jak ty byś spróbowała? O, wręcz róże. Sweet. Co? Dobra, mam was w dupie, wiecie co? <laughs> Nie współpracujecie ani trochę. Czemu tak jest? Dobra, autentycznie musisz se, kurde, kupić świeczki i autentycznie musisz dorosnąć. Zdmuchnij świeczki. I nara. Czas wylać siódme poty. Lubi pracować nad sprawnością fizyczną. Nie, tam. Okej, i jej też trzeba coś fajnego wybrać przypałowego. O, dewiacja. A nie, to jest to, ta dewiacja to jest NIECNA walentynka, okej. Coś takiego jeszcze głupiego mamy. Tutaj mamy wcielenie złośliwości. Ta simka interesuje się tylko psikusami i robieniem zamieszania. Ta simka chce narobić sobie wrogów i stać się słynnym przestępcą. Dobra, to może... O nie, jeszcze jedna cecha. Najgorzej, nie lubię tego. Dobra, wylosuję coś. Towarzyska, no dobra, niech jej będzie.
Dobra, to teraz już możemy w romantyczne. Poczekaj, tu jest twoja stara, tu jesteś ty, a tutaj zaraz nerwi wbije, no i ciekawe. Romantyczne flirt, flirtuj. No lejże! No, <laughs> nic mi nie wychodzi. Znaczy ona będzie chociaż odrobinę zazdrosna o tą swoją córkę. Jak w ogóle wygląda wasze drzewko genealogiczne? Przedstawcie mi się, bo ja was nie znam, a chciałabym poznać. A to jest twój mąż, to jest córka i ty miałaś siostrę, która zdechła. No bardzo mi z tego powodu wszystko jedno, wiesz? Czemu do wszystkich ktoś dzwoni? Czy chce... Dobra, to akurat może mój syn będzie do ciebie zarywać. A ten co? <laughs> Mąż tej typiary! Zeszłej nocy mi się przyśniłeś, szedł za tobą mroczny kosiarz, ciągle spoglądał na swój srablet. Co? Nic mi nie będzie, to mój stary ziom. Pff, co to było w ogóle? A nie zdziwiłeś się, gdzie jest twoja żona i córka? Nie? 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 No trudno. Tylko spróbujmy poflirtować. O! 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 Coś pykło? Coś pykło! Nie stać się przyłapać na zdradzie. O nie, ale najpierw powinniśmy być chłopak, dziewczyna, nie? Najgorzej ty, a na własną matkę się też obraziła? Ale patologia, no tak nie za bardzo. Tego Lane'a w ogóle lubi. Lane. Lane, mordo, jak tam twoja ciąża? Zajebiście. No to dobrze. Ta się nudzi, nie mam na nią totalnie <laughs> pomysłu. Szczerze, to ona powinna chyba do tego mrocznego kosiarza zarywać. Chyba że... Te się kłócą od tego nerwusa. Chyba że... Można wykorzystać w sumie tą taką dziwną piwnicę, która tutaj jest, bo aż się prosi, żeby coś z nią zrobić, nie? Jest tutaj strasznie tłoczno, hihi. Ale to możliwe, że jeszcze w kolejnym odcinku. A bardzo jesteś pogniewana? Ej, prawie wcale. Ej, zajebiście. <laughs> To zaproponuj jej. Poczekaj, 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 poczekaj. My to zrobimy lepiej. Jezu, nie mogę trafić. Romantyczna czułość, wyznaj nieprzemijającą miłość. Tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, oj tam, z tym przystawianiem się do matki, do córki, oj tam, oj tam, ale cię kocham. No ej, zajebiście jest, no to super. Oj, możemy od razu na barabara i w ogóle. Pff.
Dobra, a możemy być już chłopak, dziewczyna, czy nie? Bo ja tu muszę zrobić kolejnego questa, a przydasz mi się jeszcze. Oj, tu mamy jakąś tą dziunię. Dziunia! Przyjazne powitanie. Czemu w ogóle <laughs> przyjazne powitanie mam z nią? No to się zeszczaj, już mnie nie irytuj. Bardzo smutna. Zazdrość. Co? No właśnie widać, jaka jesteś zazdrosna. Dobra, możemy powitać ją. Szanowna Gro. No i fajnie, dobra, to będzie nasza kolejna ofiara. A teraz tutaj musimy zrobić chłopaka, dziewczynę. No to może jak Barabara zrobią, to będzie git. No czemu gadasz z tą lampucerą? Odwal się od niej na razie. Zboczuszek. Już chcę wszystkie dziewczyny świata, no weź. Barabara! O nie, aż zasnął z wrażenia. Nie, no proszę, no weź. Bałam się, że to mroczny kosiarz, a tylko to jego marna podróbka w ciąży, także git. No możecie to para zrobić. Dobra, to może dzięki temu będziecie chłopak i dziewczyna. Swoim. Swoi. Nie wiem, dzisiaj naprawdę nie potrafię mówić z góry, sorry. No. Możemy być chłopak, dziewczyna razem. Okaż czułość. No i co jeszcze? Jezu, możemy już ze sobą chodzić. Intymność. O. <laughs> Ale dalej nie możemy ze sobą chodzić. Jezu! A weź idź spać i mi dupy nie zawracaj, bo mnie irytujesz tylko. A ten z kolei zaś głodny. No wstawaj, grubasie, dosłownie. I weź sobie, nie wiem, coś tam zjedz. Jezu, przez chwilę miałam zawiechę i myślałam, że muszę sobie ugotować danie z tych simów. I tak mówię, Boże, to za zwyrolstwo, ale nie. Nie wiem, byle gówno naprawdę. Byle gówno, o. No i ta. A Oliwka się w ogóle może do tego pomieszczenia dostać jakimś cudem? Jak to pomieszczenie działa? Hmm? A, no rzeczywiście.
Ej, ale w sumie tutaj ci więźniowie mają fajnie, bo mają i jedzonko, i mogą się pobawić nożami, i mają gdzie sobie siedzieć. Jest zajebiście ogólnie, mają ładne widoki. No ja im zazdroszczę. Dobrze, że Oliwka widmo dba tak o swoich więźniów. No, tak, flirciarska się zrobiła, to dawaj do niego jeszcze podbijaj. Jak flirciarska, to git. Może teraz się uda. No nie, teraz jest skrajnie głodny. Czemu wy tak nie współpracujecie? No nie, co za babsztyl. Dobra, to zjedzcie wszyscy. I dupy nie zawracajcie. E? A ta oliwka to coś jej się nie pomyliło? Co ona tutaj ma? Nieuleczalna romantyczka, miej partnera, pójść na dwie randki. Aha. Okej. Ja wiem, ty możesz w tej idealnej randce z mrocznym kosiarzem. No dobrze. Kiedyś to się odbędzie. Właśnie, jak tam wasze prace? Wy pracujecie gdzieś? Nie ma? Twórczyni światów. Co? Ona... Pisarka 10. poziom. <gasps> O kurwiks. Ale fajnie, ale nam się trafiło. O, jak się od razu cieszy. <laughs> Oliwka ma taką minę, tak. Ach, udało się. No dokładnie, ej, to już nikt nie musi pracować. Chociaż nie, ja lubię wasze prace. Ten nie musi pracować, bo w sumie i tak mamy kasę jak lodu. Ta w sumie też nie. Dobra, kogoś sobie zabijemy w przyszłym odcinku, bo za dużo tutaj jest simów. Jeszcze urodzą nam się bachory. Znając życie, to pewnie będą trojaczki, albo czworaczki, albo sraczki. Czy ty coś wymagasz do awansu, to weź może. Chociaż ty. Bo ona też ma 9. poziom. No fajnie, gdyby awansowała. W sumie ma duże predyspozycje wobec tego, także może spróbuj te certyfikaty sobie pozdobywać czy coś. No zostaw mi komputer! Won mnie stąd! Won mnie stąd! O, dobrze. Temu się chce srać z wrażenia. No, zanim on się nauczy tego, to miną wieki. Dawaj.
A ty, brzydoku. Czy kto? A nie, matka ci zajęła kompa. <laughs> No już nic nie zrobisz, bo jest noc, nie? No właśnie. No właśnie, właśnie. No, samo to pragnienie życiowe to jest zajebiste i naprawdę kiedyś to zrobię. Tylko że brakuje nam trochę znajomych. Ale ta Wiktoryna, no możemy w sumie jeszcze z Wiktoryną. Mam nadzieję, że o 6 można do Wiktoryny zadzwonić. I zaproś ją. Przyjdzie? O 6 śpi? Bez sensu. Normalni ludzie wstają do pracy o godzinie 6. No dobrze, no. To teraz już na pewno nie śpi. Tylko mam nadzieję, że to nie żadna nastolatka. No przyjdziesz, to chodź. O, jest. Dobrze, zaproś do środka. Akurat może ta cała Zelmira zaraz przyjdzie. I potem ta Zenona zobaczy, jak ty z Wiktoryną też ją zdradzisz. Hi, hi. Hi. Dobra. I co? Wejdzie? Dobra, to może nie bądź taki już bezpośredni w tym, tylko może najpierw, nie wiem, porozmawiaj czy coś. Czy poznaj, czy się zesraj, takie wiesz. Zainteresowania, rozmawiaj o zainteresowaniach, jakieś takie bleble. Ten do pracy idzie. W sumie bym go puściła do roboty. Tablica powiadomień jest pełna? Serio? Nie sikaj tam. Tu się nic nie dzieje, żebym mogła jakieś komunikaty wyskakiwać. Ej, te jak się dogadują. Zapytaj o termin? Co ona w ciąży jest? O co chodzi? Zapytaj o termin. Aha. Nie, no znowu serduszka straciłam. No w dupę jeża. Nie toperza, najgorzej, no. <sighs> O lol. O lol. Czy jest tu jeszcze jakaś szama? Czy on zdąży zjeść szamę? Czy go praca zastanie? No jasne. Dobra, może dołączmy, okej. Mamy tutaj ważną misję, ponieważ musimy reklamację złożyć do mrocznego kosiarza, że nas zbrzuchacił i co to ma być? I co on na to w ogóle? Gdzie jest ten mroczny? Jakaś Zoja Kula? O! Mroczny mordo! Mroczny, podziel się wielkimi wieściami. Patrz, jaki mam wielki brzuch przed sobą. Mroczny, i co ty na to?
No.
No stay no.
Patrz, zajebiście, nie?
Joseph.
Mroczny chyba się nie cieszy z tego powodu. Ej, w TVA może jakiś macierzyński czy coś? Mroczny.
Wixon.
Mroczny. Będziemy razem tatusiować, mroczny. Bo jak nie, to trzeba będzie wyszkrobać. Kurde, no mroczny. Możemy wziąć ślub.
Nay.
Dasz mi jakiś macierzyński czy co? Czy ja tak muszę tutaj harować do końca świata i o jeden dzień dłużej?
Garda.
Mroczny, pogładź po policzku, którego nie masz.
Oh,
O, no patrz, jak bebek wywaliło. No weź, no daj mi jakiś macierzyński czy coś. No sprawdź, jak dziecko kopie.
Lemon shushlo.
Yeah. Dobra, co my tu właściwie mamy robić? Poszukaj zlecenia. No mogę. I tak nie mam aktualnie nic lepszego do roboty XD. Otrzymujesz nowe zadanie. Mam gdzieś znowu podróżować i szukać czegoś. Jolo, jadę. Nie, znowu do tego gówna. Nie, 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 nie. Wyjdź wcześniej z pracy, nara. 11 simoleonów. Najgorzej. Ale z tego mrocznego kosiarza to jest Januszek. Nie wierzę, no. Po co mi dawał te 11 simoleonów? Mógł mi w ogóle nic nie dawać. Mroczny kosiarz i Lane teraz bardzo się przyjaźnią. A ty jak tam? Zawstydzony. Czym? Masz najlepszą misję na świecie, także nie masz czego się wstydzić. Dać się przyłapać na zdradzie 2. 2 na 10. No taka ocenka trochę słaba. Dobra, nie chcę przedłużać, bo w sumie mamy 26 minut. No dobra, no. No dobra. Coś tam się podziało. No i nara. Pa, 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 pa.